Z brzuszka weźmiemy. Dobrze, mamy zaznaczone.
Zobaczymy, co się dzieje na sali operacyjnej. Jesteśmy w połowie drogi. Zostawię teraz Elę w spokoju, a wiem, że na zewnątrz czeka najlepsza przyjaciółka Eli, Iwona. I idę z nią porozmawiać. Iwonka?
O, cześć.
Cześć. Cześć, Kasia. Denerwujesz się?
Bardzo.
Ale ja też, zobacz. <laughs>
Ja ją namawiałam do tego, tak? No to sytuacja jest taka, że ponoszę teraz troszkę odpowiedzialność, jak ona będzie wyglądać, jak się czuje. Później będzie dzwoniła i mówiła, że ją boli, a mnie będzie serce bolało, tak?
Ja za chwilę jeszcze tam pójdę i sprawdzę, czy wszystko w porządku.
Dobra.
I co, doktorze? Udało się wszystko zrobić?
No, tak jak planowaliśmy, także nowe powieki, tłuszczyk podany tam gdzie trzeba było, buźka jest, troszkę usta są powiększone, także chodziło o to, żeby...
No troszeczkę bardzo.
No to jest obrzęk w tej chwili, także to sobie minie. No, kilka dni na pewno, czasem jest nawet do 2 tygodni, ale tu nie było dużo tłuszczu podanego.
Kiedy zejdą te blizny pod oczami?
Znaczy no blizny to są przez wiele miesięcy, natomiast po 2 tygodniach można już się kamuflować, także tam jakiś puder, make-up to już nie będą wtedy widoczne. Pacjentka będzie wyjściowa, tak mówiąc, za 3 tygodnie. Będzie miała za chwilę zimny kompres.
Uśmiechnięta buźka.
Uśmiechnięta buźka. Zostawimy pacjentkę z tym kompresem, niech sobie odpoczywa, niech sobie śpi. Nie będziemy jej przeszkadzać.
To ja poczekam, aż ona się obudzi.
Cześć, Kasiu.
No cześć, to ja, już po zabiegu.
Jak, i jesteś jeszcze z nią w szpitalu?
Nie, no co ty, już dawno wyszłam.
Jak to dawno? A ja czekam i czekam i czekam. I co?
Oj, uspokój się, no spieszyłam się, ale wszystko w porządku, jest z nią jeszcze ta jej przyjaciółka Iwona.
Całe szczęście. A jak ona wygląda? Nie Iwona, tylko Ela.
No wiem, wiem. Ciężko jest to określić, bo jak wychodziłam, miała na sobie taką śmieszną maseczkę niebieską. Kompres chłodzący.
A, słuchaj, a propos maseczki. Kiedy ona będzie mogła pójść do kosmetyczki?
No poczekajmy cierpliwie jeszcze 2 tygodnie, aż się wszystko podgoi. No i wtedy już tak, już wtedy będziemy mogły ją umawiać.
Dobrze, dobrze, czekamy. I proszę cię, dzwoń. Dzwoń, dobrze?
Dobrze, dobrze. No, pa.
Cześć.
Kosmetyczka Danuta Jasińska. To ona doradzi naszym bohaterkom, jak pielęgnować swoją urodę.
Jesteśmy już 2 tygodnie po zabiegu i tak jak obiecałam tobie, Elu, dzisiaj pani kosmetolog Danusia powie ci, jak masz dbać o swoją nową twarz.
Witam Cię, Elu. Wygląda to bardzo ładnie. Może jest tylko leciutko jeszcze opuchnięte, prawda?
No to jest świeże jeszcze wszystko, dlatego.
Tutaj z tego, no właśnie, dokładnie 2 tygodnie, prawda? Więc tutaj nie należy oczekiwać.
Dobrze, jak dbać o tą skórę?
Delikatnie nakładamy na skórę. Ze względu na to, że tutaj było wypełnianie skóry tłuszczem, więc nakładanie musi być bardzo delikatne. Chodzi o to, żeby nie masować tych okolic, ze względu na to, żeby efekt się dłużej utrzymał, bo jeżeli będziemy rozmasowywać, to ten efekt wypełnienia będzie krótszy, więc to są bardzo delikatne ruchy i ruchy od środka twarzy w kierunku ucha. Natomiast jeżeli chodzi o okolice oczu, są to ruchy tak jak idzie mięsień i dodatkowo delikatne uciski robimy. Na pewno nie robić takich ruchów w tą i z powrotem.
Aha.
A po co robimy takie uciski?
Chodzi o to, żeby odprowadzić wodę, która została w tkankach.
No to co, może spróbujesz sobie sama tak jakoś rozmasować te oczka?
Czy tego rodzaju masaże to ja powinnam robić raz dziennie, dwa razy dziennie?
2 razy dziennie, rano i wieczorem.
Czyli rano i wieczorem?
Takie ruchy są bardzo przyjemne dla oka, nie rozciągać skóry.
Ale niestety tutaj jest opuchlizna. Czy ja też powinnam masować te usta, czy zostawić je?
Z masowania musimy zrezygnować w tym miejscu ze względu na to, że jeżeli będziemy masować intensywnie, ta tkanka tłuszczowa, ten tłuszcz zacznie się szybciej wchłaniać i po prostu efekt będzie na krócej.
Czyli co, jesteś szczęśliwa i zadowolona?
Tak, tak, zdecydowanie.
A wiesz, jak masować okolice oczu?
Wszystko już wiem teraz, tak.
Tak? No to co, dziękujemy bardzo za wszystkie porady.
Dziękuję bardzo,
Bardzo dziękuję.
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 Minęły 3 tygodnie od zabiegu Eli, a dzisiaj przyszłyśmy do doktora Piotra Osucha podziwiać efekty.
Jak się pani czuje?
Bardzo dobrze, naprawdę dobrze.
Mhm. No widzę, że obrzęki już się wchłonęły praktycznie. Blizny są niewidoczne. I jeszcze proszę...
W ogóle prawie ich nie widać.
No to już lekki make-up przykryje od razu, natomiast kwestia 2 miesięcy, żeby one zupełnie zbladły, żeby ich nie było wcale widać, nawet bez make-upu. Tu na wierzchu się wszystko zagoiło, natomiast w środku jeszcze tkanki się przebudowują. Także delikatne takie masaże w stronę zewnętrzną po to, żeby po prostu przyspieszyć gojenie, to powinno pani w zupełności wystarczyć. Usta są też już takie, że mają naturalną wielkość, z tego co widzę. A jak pani czuje usta w ogóle?
Mhm. Teraz idealnie. Był taki moment, że takie były lekko drewniane i sztuczne takie, ale już jest okej.
Idealnie. Mhm. Mhm.
Jeszcze mam takie pytanie dotyczące, co mi wolno, czego nie wolno. Na przykład teraz jest takie słońce, czy ja mogę
Mhm.
Można. Można wyjść na słońce, tylko żeby miała Pani okulary przeciwsłoneczne. Samej blizny nie wolno opalać. Tak samo nie powinna Pani korzystać z solarium. Kolejna rzecz, make-up. Może Pani robić dowolny make-up. Już ten czas taki, kiedy skóra może być nadwrażliwa na kosmetyki, minął. No i tyle, Pani nic więcej nie potrzebuje.
To co, dziękujemy bardzo za tą piękną metamorfozę.
Dziękuję bardzo.
No, dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Halo? Halo, dzień dobry, Iwono, tu Ela i Kasia z programu Gotowe na zmiany. Mamy do ciebie taką prośbę, w zasadzie zadanie.
Dla mnie zadanie? Dzień dobry, co się stało?
Chcemy przygotować Eli jakąś fantastyczną niespodziankę i chciałybyśmy, żebyś nam coś podpowiedziała.
Dla Eli niespodziankę, czyście oszalały? Przecież ta dziewczyna już wszystko przeżyła, co mogła najfajniejszego. Na Kilimandżaro była, ciągle coś tam kombinuje. No, możemy ją wysłać na Mount Everest, ale to się chyba nam nie uda. Dajcie mi szansę, niech ja trochę pomyślę.
Dobrze, dobrze, będziemy czekać, tylko nie zapomnij o nas, dobrze?
Oddzwonię jak najszybciej. Pa.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, Bartek Janusz.
Miło mi, Ela Rosim.
Zostałem poinformowany, że pani przyjdzie.
Tak.
Czekam na panią z niecierpliwością i zapraszam proszę na fotel.
Właśnie Ela i Kasia powiedziały mi, że właśnie mam się tutaj zjawić.
Tak, ja wszystko wiem. Proszę sobie usiąść wygodnie.
Dziękuję bardzo.
Są małe odrosty. Myślę, że masz taką cerę, że zrobimy na pewno jakiś wspaniały blond. Oprócz tego troszeczkę skorygujemy cięcie i na pewno będzie dużo fajniej.
Czekamy właśnie na Elę, bo jest jeszcze u fryzjera.
A wysłałaś do niej SMS-a?
Ty miałaś wysłać. Kasia, nie wysłałaś?
Okej, ja miałam wysłać, dobra, wysyłam.
No nie.
Co się stało?
Ela z Kasią napisały mi, że mam być za godzinę. Podały mi adres. Czy my się w godzinę wyrobimy?
20 minut i zmywamy farbę.
Super.
Wow, prosimy, czekamy.
Brawo!
Jej, nowa fryzura. Pokaż no, z bliska popatrzy, jak się sobie podobasz.
A ja też muszę uściskać.
Pocałujemy.
Ale jesteś piękna.
Super.
Elu, byłaś dla nas takim wyzwaniem, jesteś tak szalona.
Tak, ale na szczęście twoja przyjaciółka Iwona powiedziała, jak możemy cię zaskoczyć, dlatego jesteśmy w szkole tańca.
I mam dla ciebie niespodziankę.
Tak jest, uważaj.
Co ja z tobą miałam? Tu dzwonią, dopytują się, ja głową muszę myśleć. No ale mam nadzieję, że się udało, a jako dodatek to mamy takie dwie sukieneczki, w których tę próbę teraz
Podoba ci się?
Podoba ci się twoja przyjaciółka?
nową. Moja przyjaciółka mi się podobała zawsze, a teraz jest jeszcze piękniejsza. Cudownie. Dziękuję.
To są twoje kostiumy do tańca. Wybierz sobie jeden.
To wybierz to.
Albo tę.
Dobra, będę próbować.
Dobrze, chodź. Idziemy do przymierzalni?
Dziękuję bardzo. Dobra, dziękuję.
O nie, brawa, brawa.
Ale zobacz, jakie obcasy.
Pięknie.
I boa. Czy tańczyłaś kiedyś już z boa?
Jeszcze nie, ale to w tym programie same wyzwania.
To zaraz zaczniesz, uważaj.
Tak, to jest twoja instruktorka Julia.
Julio, to jest Ela. Julia za chwilę zademonstruje ci, jakiego tańca będziecie dzisiaj uczyć.
Dobra, to był spontan. A teraz ci wytłumaczę, na czym polega burleska. To nie jest taniec, to jest reklama, reklama kobiecości. Ramionka, uwodzący gest do tyłu. Tak jest. I dotykasz siebie. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zobacz, bioderka, nasze kochane, najlepszy kształt. Popatrz, jakie masz bioderka. Boa pomaga nam schować te miejsca, których nie lubimy. Możemy kręcić wszędzie. I taka gra. Klapsa sobie. Hop. Rękawiczki. Możesz twarz, zareklamować swoją twarz. Pokazujesz kształt ramion, bardzo fajnie. Dotykasz swoje bardzo fajne, długie, długie, fajne ręce. Pociągnąć. Tak, właśnie, bardzo fajnie patrzysz, bardzo fajnie. <laughs> Jakie zalotne spojrzenie. Zapamiętałeś mniej więcej to, co można z tym zrobić?
No mniej więcej tak, postaram się poćwiczyć.
Dobra.
Podglądałyśmy ci trochę przez szybę. Czy ja nie wiedziałam, że ty jesteś obdarzona takim seksapilem? Drzemią w tobie jakieś niewyobrażalne pokłady kobiecości.
Wiecie, co przyszło mi do głowy podczas nauki tańca? Że kobiety generalnie przestają czuć swoją kobiecość. My się zagubiłyśmy jako kobiety i przestałyśmy czerpać z tej kobiecości.
No tak, chodzi ci o to, że wyglądamy jak faceci?
Tak, tak. Myślałam o tym, że właśnie kobiety spodnie, garnitury.
Rodzimy dzieci, potem wstajemy w nocy, biegamy rano, jedziemy do przedszkola, do szkoły, potem na zajęcia pozalekcyjne, potem robimy obiad, potem do pracy, z pracy
Tak przyszło mi do głowy taki apel do kobiet, że jeżeli my tą kobiecość w sobie odnajdziemy, to nie wiem, przestaniemy być przezroczyste czy niewidzialne, bo tak, na takim etapie jesteśmy, że jesteśmy podobne do facetów.
i przestaniemy się starzeć. Jak widzicie, Ela zmieniła się nie tylko fizycznie, ale odzyskała pewność siebie, to najważniejsze.
Jeżeli chcecie przejść podobną metamorfozę jak Ela i jesteście gotowe, aby poddać się operacji plastycznej, zgłoście się koniecznie do naszego programu.
Tak jest. Piszcie do nas na adres gotowenazmiany@polsat.com.pl. Jeżeli zainteresuje nas wasza historia, zaprosimy was na casting.
Widzimy się za tydzień i wtedy poznacie kolejną niesamowitą kobietę.
Do zobaczenia.